Latarnie morskie od zarania dziejów towarzyszyły człowiekowi. Dzięki nim żeglarze znajdowali drogę do domu, a okręty były chronione przed katastrofami czy też wejściem na mieliznę. Latarnia morska na wyspie Faros została uznana za jeden z 7 cudów świata. Za moimi plecami znajduje się latarnia morska w Rozewiu, jedna z najstarszych i najważniejszych w basenie Morza Bałtyckiego. Dzisiaj ją zwiedzimy, a naszym przewodnikiem będzie Aleksander Krężałek, który w Rozewiu pracuje od ponad 40 lat. Początki latarni morskiej w Rozewiu sięgają roku 1821, natomiast wiem, że punkt nawigacyjny w Rozewiu ma dużo starszą historię.
Jak legenda mówi, kapitan, który wypłynął z Gdańska, wziął na pokład swoją córkę, która usilnie go błagała, żeby ją zabrał. No a kiedyś nie było tak, że kobiety pływały i wypływając z Gdańska napotkał sztormu przylądka Półwyspu Helskiego. Dopłynął tu na wysokość Rozewia, kiedyś to nazywano kamiennym przylądkiem. No i stało się nieszczęście, natknęli się na skały, na kamienie i ten statek rozbił się. Woda wyrzuciła tą córkę na brzeg, na szczątkach tego statku i ona jako pierwsza rozpaliła ognisko po to, że jeżeli ktokolwiek jeszcze żyje, żeby wiedział, w którą stronę się ma kierować. I właśnie od tego momentu w Rozewiu codziennie pali się światło na przylądku, obecnie nazywanym przylądek Rozewie. W owych czasach również i grasowały bandy, grasowali piraci, napadali na latarników, wygaszali to ognisko po to, żeby te statki się rozbijały. A żegluga odbywała się wzdłuż wybrzeża, więc te statki były narażone na niebezpieczeństwo. I w 1822 roku zakończono budowę wieży kamiennej, podniesiono ten ogień na szczyt tej wieży. Odsunęła się ta żegluga od linii brzegowej, ale w dalszym ciągu istniało to niebezpieczeństwo, że mogą się natknąć na mieliznę czy na jakieś te skały. Do tego miejsca sięgała ta część murowana. Była to wieża otwarta. Piętro niżej, jak gdyby, było to miejsce, w którym palił się ten ogień i światło było widoczne przez trzy otwory okienne i przez otwartą wieżę.
I to wystarczyło?
Tak, tych drzew nie było, więc nic nie przesłaniało i to wystarczało. W 1875 roku wybudowano drugą latarnię, 200 metrów na zachód. Zapalono lampy naftowe wówczas już na obydwu latarniach i po dwóch stałych źródłach światła żeglarze rozpoznawali kamienny przylądek, jak go kiedyś nazywano.
Latarnia morska w Rozewiu nosi imię Stefana Żeromskiego. Legendę, podanie, informacja, jakoby Stefan Żeromski był tutaj i tutaj napisał Wiatr od morza, stworzył Leon Wzorek. Jak było tak naprawdę z tą rzekomą wizytą Stefana Żeromskiego?
Czy Stefan Żeromski był, czy nie był, nigdzie to nie jest zapisane. Wędrował po wybrzeżu i pan Leon Wzorek musiał coś wiedzieć na ten temat, że przewinął się gdzieś tu przez tą miejscowość, skoro stworzył tą całą historię. Gdyby nie miało cokolwiek miejsca, to by na pewno nie było stworzone. Szkoła w Jastrzębiej Górze również ma imieniem Stefana Żeromskiego. Po prostu nie szkodzi to, ta historia nie szkodzi, a wręcz sprzyja temu, żeby ludzie przyjeżdżali, zwiedzali i oglądali.
Przed wojną tutaj przyjeżdżali maryniści, tak na przykład jak pani Wysokińska, i malowali, robili tutaj wystawy, piękną galerię Wysokińskiej było przed wojną. Także w twórczości literackiej powstało naście książek, gdzie po prostu motywem była latarnia i wszystko, co się działo wokół latarni. Przyjeżdżali pisarze, na przykład w Starej Latarni mieszkał Jan Kasprowicz, który po prostu także tutaj pisał, nie mówiąc o legendzie o Żeromskim, który przebywał tutaj także.
Ten budynek, który był budynkiem gospodarczym, przeznaczonym dla latarników, dla prowadzenia takiego małego gospodarstwa, obecnie przechodzi adaptację i będzie znajdowała się wystawa obrazów o tematyce morskiej i marynistycznej. Pozostałe budynki, które znajdują się tutaj na terenie latarni, to jest budynek wędzarni, piekarnik, to było wyposażenie placówki, gdyż latarnicy mieli obowiązek nieść pomoc rozbitkom. No, w związku z tym mieli ich i utrzymywać, więc uprawiali tutaj okoliczną ziemię. I no, w ten sposób była cała placówka samowystarczalna, mieli dwa ujęcia wody.
Następny budynek, który się znajduje, widać tutaj z latarni, to jest budynek mieszkalny latarnika i z tyłu za nim znajduje się budynek maszynowni. Ten duży komin to jest właśnie od maszyny parowej. Dwie maszyny parowe, które napędzały generatory, przy pomocy których była ładowana bateria akumulatorowa o pojemności 500 amperogodzin i z tej baterii były zasilane wszystkie urządzenia związane z latarnią, łącznie z dwoma ujęciami wody. Maszyna parowa była zawsze pod parą. Jedna była w rezerwie, w razie gdyby jakaś była awaria, to wtedy była druga uruchamiana. Była pod parą i w każdej chwili można było ją uruchomić, bo ona napędzała kompresory, które tłoczyły powietrze do sąsiedniego budynku, do zbiorników i później w czasie mgły uruchamiano buczki mgłowe na sprężone powietrze. Tu mamy rozdzielnię marmurową z pięknymi wskaźnikami i ta część prawa, połowa, to służyła do zasilenia latarni, czyli podawania napięcia do góry na latarnię. Druga część służyła do ładowania baterii akumulatorowej. Bateria składała się z kilkudziesięciu ogniw, więc te, które były naładowane, można było je odłączać i ładować kolejne, a w przypadku już zakończenia ładowania, to później przy spadku napięcia można było dołączyć kolejne ogniwa, żeby utrzymać stałe napięcie.
Tak naprawdę latarnia morska dzisiaj to nie tylko latarnia morska, ale no, przynajmniej docelowo będzie także takim kompleksem turystycznym z prawdziwego zdarzenia.
Tak, tak, będzie to taki kompleks. Chcą, żeby to było wpisane do rejestru zabytków. I będzie taka osada zabytkowa.
To znaczy sama latarnia jest wpisana.
Sama latarnia tak, ale pozostałe te budynki, które jeszcze nie są, te budynki zostaną do muzeum przekazane prawdopodobnie. Dziennie w okresie letnim odwiedza około 1000 osób. Czerwiec, lipiec, sierpień, bo to już wycieczki szkolne w czerwcu i tak dalej. Także sporo osób, można wywnioskować, że sporo osób odwiedza latarnię w Rodzewiu.
Coś można ciekawego pokazać dzieciom. Taka latarnia na pewno na co dzień nie widzą takich atrakcji, nie mają. Jest to coś niespotykanego.
Wnosi jakąś tam wiedzę dla mojego dziecka na pewno.
Ma przede wszystkim znaczenie praktyczne. No i atrakcją jest. Ja z tym miejscem mam wielkie wspomnienia, więc siedzę i rozmyślam.
To jest od wieków było zawsze potrzebne i uważam, że w tej chwili to one bardzo, no, statki pływają i chcą zawsze wrócić do domu i podejrzewam, że to jest potrzebne. A my tu przyjeżdżamy zobaczyć, kiedy to, ile lat temu wybudowali.
Znajdujemy się przy budynku drugiej latarni z 1875 roku, które świeciły dwie na lampy naftowe po to, żeby odróżnić światło na przylądku Rozewie od światła latarni w Czołpinie. Latarnia w Czołpinie paliła światłem stałym i miała jedno światło, a w Rozewiu paliły się dwa punkty świetlne. Po tym żeglarze rozpoznawali przylądek Rozewie z morza.
Co dzisiaj się tutaj znajduje? Czy jeszcze ta latarnia spełnia jakiekolwiek funkcje?
Latarnia już nie jest obiektem nawigacyjnym, jest obiektem Urzędu Morskiego i tu znajdują się urządzenia innych instytucji w tej chwili. Te dwie latarnie paliły się do 1910 roku. W 1910 roku latarnia została podwyższona o część metalową, stożkową. Zainstalowano własną elektrownię, dwie maszyny parowe, prądnicę, baterię akumulatorową. Na szczycie latarni zamontowano optykę, żarówkę, nadano latarni charakterystykę i wygaszono tą drugą latarnię. Latarnia w Rozewie jest jedną z najwyższych i najsilniejszych na Morzu Bałtyckim. 54 metry stoi nad poziomem morza, 35 metrów ma wysokość latarnia. Także jest jedną z najwyżej położonych światłem nad poziomem morza. Znajdujemy się w laternie, bo tak określa się to pomieszczenie, w którym znajduje się optyka. Mamy obecnie nową optykę, w 1978 roku została zamontowana. Są to halogeny. Jeden taki halogen ma 200 W. Zasięg jednego halogena jest 19 mil morskich. Łącznie jest 40 halogenów, z tego dwa rzędy świecą, podczas kiedy latarnia pracuje od zachodu słońca do wschodu, pozostałe są w rezerwie. Jest tak wszystko zabezpieczone, że jakieś światełko zawsze na tej pozycji jest.
Znajdujemy się przy starej lampie, która w Rozewiu świeciła do 26 października 1978 roku. Co to jest za lampa? No i przede wszystkim czym się różni od tej nowej?
Stare serce latarni, czyli optyka, układ pryzmatów, żarówka o mocy 3000 W, pryzmaty powodowały, że był rzucony snop światła równoległego, stąd był zasięg latarni 31 mil morskich. Ta optyka świeciła do 78 roku, w październiku 26. O zachodzie słońca zgasła latarnia, już nie było dachu, nie było szyb. Miałem to szczęście, że byłem jako ostatni, który zgasił starą latarnię, bo wieczorem już zapaliła się ta nowa. To jest tablica poświęcona panu Leonowi Wzorkowi, kierownikowi latarni morskiej, który w 1939 roku został zamordowany w Piaśnicy, a obrazuje ta tablica pół okrętu, tak jak przerwane jego zostało życie, a na tle pryzmatów latarni jest jego podobizna. Ponieważ on był marynarzem, więc tutaj są statki na tle morza. On został zabrany tutaj w 1939 roku po wybuchu wojny z posterunku tutaj z latarni został zabrany najpierw do Pucka, do więzienia, do Gdyni, później do Wejherowa i w końcu zginął w Piaśnicy wśród ponad 12 tysięcy ludzi.
Ja w latarni morskiej byłam 35 lat temu, teraz nie byłam już, więc nie wiem, czy jest takie samo wyposażenie, myślę, że trochę inne. No co jest ciekawego? No są te lampy, są urządzenia, które napędzają, które dają prąd. No przede wszystkim widok jest przepiękny.
W tej miejscowości pierwszy raz, ale już mamy prawie wszystkie latarnie zaliczone, oprócz której Kubuś nie byliśmy już tylko w Świnoujściu, a tak to wszystkie już zwiedziliśmy.
Od godziny 10 do 19 można zwiedzać. Później spełnia rolę nawigacyjną, świeci od zachodu słońca do wschodu dla ludzi na morzu. Latarnie są W dalszym ciągu potrzebne, tak jak w przypadku chociażby Rozewia, gdzie znajduje się stacja DGGPS-u. Przy tej technice, jaką obecnie mamy, nie ma tak dużo tych radiolatarń, jak kiedyś było. Natomiast konwencja, którą podpisali wszyscy, którzy międzynarodową konwencję o zabezpieczaniu naszych wód, więc do momentu, kiedy nie zrezygnują, to latarnie będą świecić.